Wiecie, trudno jest być wielkim Polakiem, patriotą z Konfederacji. Zagrożenie jest wszechobecne i mało tego, połączyło siły z każdym możliwym środowiskiem, byleby tylko dojechać wielkich Polaków, patriotów. Przykładowo kwestia szczepień, bo tak się składa, ostatnio, moi drodzy, mieliśmy jedną akcję. Początkowo według narracji korwinistycznej ze względu na pandemię tak zwaną nikt nie miał się szczepić. Po prostu zero ludzi, zero chętnych, no nie ma nawet wśród personelu medycznego kogoś, kto by w ogóle chciał. Wtedy prym wiodły właśnie narracje korwinistyczne typu Sławusia i innych, że no patrzcie, patrzcie, przecież nikt tego nie chce, bo widzicie, bo nawet medycy nie chcą. No tylko przyszły dane, chociażby z Izby Lekarskiej, które pokazują, że około dziewięćdziesiąt procent lekarzy wykazuje chęć. Tylko niestety mocy przerobowej brak, dodatkowo jeszcze są problemy, bo to nie jest tak, że raz dostajesz w mięsień i to tyle, tylko musisz jeszcze przyjąć tam parę dawek. Zatem narracja korwinistyczna poszła się troszkę walić, ale już szybko to uzupełnili, że no wprawdzie no medycy może chcą się szczepić, ale już normalni ludzie to nie, ponieważ okazuje się, że medycy mają mieć przeżarte mózgi przez propagandę koncernów farmaceutycznych. Co swoją drogą jest dosyć śmieszne, ponieważ mówią o tym środowiska korwinistyczne, czyli środowiska, które deklarują poparcie dla utworzenia większej liczby takich koncernów, no bo wolny rynek. Mało tego, okazuje się, że nastąpiła pewna aktualizacja, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale to główne skrzypce tego głównego złola to grała Big Pharma. Ta firma wśród antyszczepów korwinowskich była uosobieniem szatana. Teraz się okazuje, że używają jej nazwy zamiennie z Pfizerem. Chyba nie zdają sobie sprawy, że Pfizer w ogóle nie ma nic wspólnego z Big Pharmą, ale no nieważne. Tak czy siak dla korwinistycznej narracji nadeszła ponownie ciężka próba. Otóż Krystyna Janda wraz z paroma innymi celebrytami zaszczepili się przeciwko hehawirusowi. Totalnie bez kolejki, szczepiąc się tym, co miało pójść tak naprawdę dla lekarzy, dla grupy pierwszego kontaktu, czyli personelu medycznego. Mamy na to chociażby taki artykuł z bankier kropka p l. Afera ze szczepieniami V I P-ów na W U M ie. Minister zdrowia zleca kontrolę. Leszek Miller, Krystyna Janda, Andrzej Seweryn, Wiktor Zborowski, Krzysztof Materna, Maria Seweryn i Edward Miszczak są na liście osób zaszczepionych w-, z puli Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Artyści tłumaczą, że zostali zaproszeni do akcji w ramach promocji szczepień. Premier i minister zdrowia oczekują wyjaśnień od władz uczelni.
Według informacji reportera Polsat News, aktorka Krystyna Janda dzwoniła do aktorów seniorów przed świętami z propozycją szczepień w W U M. Mieli być ambasadorami akcji promującej szczepienia. Przyjęcie pierwszej dawki szczepionki potwierdziła również Maria Seweryn, informuje Polsat News. Tak, zaszczepiłam się, nie sądziłam, że będzie afera z tego powodu, a teraz żałuję, powiedziała aktorka w rozmowie z telewizją. I tutaj mamy też post y, z Twittera Jana Śpiewaka, który właściwie no, wiódł prym w uzasadnianiu, ujawnianiu tego. Gwiazd szczepiących się poza kolejnością było znacznie więcej niż Miller i Janda. Czeka nas pierwsza lista wstydu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Nie była to żadna akcja promocyjna szczepień. Rektor W U M rażąco złamał zasady przyznawania szczepionek. Tak napisał Jan Śpiewak. Wracamy do tekstu. Moi rodzice, będąc seniorami, byli na liście osób do zaszczepienia. Ponieważ mój ojciec porusza się o kulach, pojechałam z nim na szczepienie. Nie było nikogo poza nami. Pani doktor mnie zaprosiła i powiedziała, że skoro już pani jest, niech pani wejdzie, jest otwarta dawka. Ja z tego korzystałam. Nie mam poczucia, że to nieetyczne, ponieważ zrozumiałam to tak, że dawka się zmarnuje. Jadąc tam, nie pomyślałam, że mi się to przytrafi. Oj, nie pomyślałaś, powiedziała Seweryn. Oj, nie pomyślałaś, Sewerynku, jak, jak, jaka mi szkoda jest, nie pomyślałaś. Nie pomyślałaś, że zabierasz medykom y, szczepionki. Nie, nie, w ogóle. Y, miałbym coś powiedzieć, ale, ale nie chcę dostać pozwu, bo miałbym coś powiedzieć o ogólnym myśleniu elity y, polskich tak zwanych celebrytów, ale sobie darujmy. Warszawski Uniwersytet Medyczny poinformował w czwartek, że z puli dodatkowych czterystu pięćdziesięciu dawek szczepionek, które niezależnie od etapu zerowego szczepień obejmującego personel medyczny otrzymał od Agencji Rezerw Materiałowych i które musiały być wykorzystywane do końca roku, zaszczepił między innymi trzystu pracowników szpitali W U M oraz grupę stu pięćdziesięciu osób obejmującą rodziny pracowników, pacjentów będących pod opieką szpitali i placówek W U M, w tym osiemnastu znanych postaci kultury i sztuki, które zgodziły się, uwaga, uwaga, zostać ambasadorami powszechnej akcji szczepień. O tym, że został zaszczepiony przeciwko Hehejusowi, ujawnił między innymi były premier, a obecnie europoseł Leszek Miller. Informacja wywołała burzę w sieci z pytaniami, dlaczego polityk zaszczepił się już teraz, skoro nie jest pracownikiem ochrony zdrowia. Były premier zamieścił na Twitterze zdjęcie karty informacyjnej z potwierdzeniem, że trzydziestego grudnia miał otrzymać pierwszą dawkę szczepień przeciwko Hehejusowi, a drugą otrzyma dwudziestego stycznia. To najlepszy sposób, żeby rozstrzygnąć wątpliwość, napisał Miller.
Wpis europosła wywołał szereg pytań internautów, czemu polityk zaszczepił się już teraz, kiedy w Polsce od niedzieli mogą robić to tylko pracownicy ochrony zdrowia, a Miller do tej grupy nie należy. W jaki sposób udało się panu zaszczepić o etapie, w etapie dla personelu medycznego? Pytają także w komentarzach pod zdjęciem z informacją o szczepieniu. Z samym Millerem P A P nie udało się skontaktować. Zaszczepieni zostali także aktorki Krystyna Janda i Maria Seweryn, Wiktor Zborowcy, Zborowski, Krzysztof Materna oraz dyrektor programowy T V N Edward Miszczak. W grupie tej znalazł się też aktor i piosenkarz Michał Bajor, a także piosenkarka i reżyserka Magda Umer. Bajor opublikował w niedzielę na Instagramie wpis, w którym ujawnił, że jest jedną z osób promujących szczepienia, które przyjęły szczepionkę poza kolejnością przy przychodni przy W U M. Jeśli ktoś z Państwa poczuł się urażony, serdecznie przepraszam, napisał. Natomiast Magda Umer opublikowała w sobotę na Facebooku, że zgodziła się zaszczepić, myśląc, że czyni dobro, a okazało się, że jest to rozumiane odwrotnie. Nie prosiła nikogo o zaszczepienie przeciwko Hehejusowi. To mnie poproszono, aby w ramach tej akcji popularyzowania namawiania do szczepień. Wytłumaczono także, że nie zabieram nikomu miejsca, że walczą o każdą zaszczepioną osobę i to jest teraz priorytetem państwa oraz służby zdrowia, napisała. Minister zdrowia leci, zlecił kontrolę szczepień. Jestem zdegustowany postępowaniem władz W U M, które dokonały nadużycia interpretacyjnego, organizując ustawione szczepienie dla grupy swoich wybrańców, podkreślił minister zdrowia Adam Niedzielski. W U M poinformował o zaszczepieniu osiemnastu osób ze świata kultury, które mają promować rzekomo szczepienia. Warszawski Uniwersytet Medyczny poinformował w czwartek, że z puli dodatkowych czterystu pięćdziesięciu dawek, które niezależnie od etapu zerowego szczepień obejmują personel medyczny, otrzymał od Agencji Rezerw, to już właściwie było. Minister zdrowia poinformował, że szef resortu zlecił kontrolę, która ma sprawdzić, czy szczepienie przeciwko hehejusowi osób spoza grupy zero odbyło się zgodnie z zasadami. Jak podkreśla N F Z, szczepienie yy, spoza grupy zero jest możliwe tylko w sytuacji dysponowania przez szpital wolnymi dawkami szczepionki, którymi się nie udało zaszczepić personelu szpitali, na przykład z powodu nieobecności w pracy w okresie świąteczno-noworocznym. Sam minister zdrowia opublikował informację N F Z w tej sprawie i zacytował: szczepienia mogą być realizowane dla innych osób tylko i wyłącznie w wypadku ryzyka zmarnowania szczepionki poprzez brak stawiennictwa osób uprawnionych. Na wpis Niedzielskiego odpowiedział dziennikarz Patryk Słowik. Panie ministrze, proszę wybaczyć to stwierdzenie, ale państwo sobie robią z ludzi jaja. Nikt nie uwierzy, że akurat obok szpitala przychodzili aktorzy i politycy. A nie ma żadnej procedury, która by mówiła, że należy w pierwszej kolejności podawać szczepionki aktorom i politykom, napisał.
Panie redaktorze, jestem zdegustowany postępowaniem władz W U M, które dokonały nadużycia interpretacyjnego, organizując ustawione szczepienie dla grupy swoich wybrańców. Zleciłem N F Z Centrala pobranie wyjaśnień. Na takie standardy pro-, powinna promować i nie takie standardy powinna, po-, powinna promować uczelnia, przepraszam, odpowiedział mu minister. Dziennikarz Mariusz Piekarski zapytał z kolei Niedzielskiego na Twitterze, czy rząd oferuje aktorom, artystom, sportowcom, celebrytom szczepienia w zamian za udział w promocji szczepień. Panie redaktorze, absolutnie nie. Jeśli w ramach dziennikarskiej dociekliwości dowie się pan, jakie były ustalenia między władzami W U M a zaszczepionymi osobami spoza grupy zero, proszę podzielić się tę wiedzą publicznie. E, Rzeczniczka W U M dopytywała się o zaszczepionych ambasadorów, powiedziała, że P A P na razie nie ujawni ich nazwisk. Wyjaśniła, że to są osoby znane publicznie, które wziąć miały udział w organizowanej przez W U M akcji promującej szczepienia. Kampania, podczas której mia-, ma być wykorzystywany wizerunek tych osób, ma ruszyć dopiero w połowie stycznia, czyli wtedy, kiedy planowane jest rozpoczęcie pro-, procesu rejestracji powszechnych szczepień Polaków przeciwko Hehejusowi. O dodatkowej puli dawek odrębnej wobec etapu zerowego szczepień W U M poinformował już w środę. E, I teraz uwaga, moi drodzy, e, najpierw proponuje się znanym i szanowanym osobom, aby były swego rodzaju królikami doświadczalnymi, e, zaszczepiły się i propagowały ideę szczepień, jak ci, którym po szczepionce nic się nie stało, a potem pszczuje się na nie, skomentował sprawę Mariusz Szczygieł. Sądziłem, że takich prowokacji po upadku komuny nie doczekam. Bolszewizm w czystej postaci, dodaje. A już wczorajszy pierwszy materiał wiadomości T V P bez sprawdzenia u źródła, jak się stało, atak na Krystynę Jandę i wypominanie, że jej teatr został dotację, przypomina mi najgorsze materiały T V P w stanie wojennym. Będę protestować, dodaje. Trudno się oprzeć wrażeniu, że ta władza razem z podległą sobie machiną propagandową jest w stanie dokonać prowokacji na każdym z nas. Uczulam na to komentatorów, hejterów na profilu aktorki. Na stronie Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego można przeczytać wyraźnie. Zgodnie z sugestią N F Z zaszczepieniami w dziś-, dniu dzisiejszym objęto też szereg osób ze świata kultury, między innymi aktorów, kompozytorów, reżyserów, którzy będą promować w Polsce ideę szczepień przeciwko Hehejusowi. Czytamy u Mariusza Szczygła. Czyli, moi drodzy, po-, pod-, podsumujmy sobie to. Jest sobie akcja, o której nikt nie wie. Jest sobie akcja promocyjna, którą, e, która nie jest właściwie prowadzona. Bo przychodzą sobie goście, którzy tylko se wrzucają na, na swojego fejsa tylko i wyłącznie wiadomość, czy tam na, na Twittera, czy gdziekolwiek e, sobie zdjęcie, że no proszę bardzo, albo piszą zwyczajnie tylko, że no proszę bardzo, ja się, ja się e, zaszczepiłem i mało tego, nie pokazują zdjęć w sensie zdjęć promocyjnych, że tutaj jest jakiś tam, nie wiem, komitet powitalny, że tutaj jest zdjęcie z samego szczepienia, nie, nie, nie. Jest sobie po prostu e, zwykła notka, no zaszczepiłem się, albo tak jak w przypadku Leszkę, e, jest sobie po prostu zdjęcie dokumentu, że się zaszczepił. Na, Naprawdę, naprawdę, moi drodzy. I teraz uwaga, ponieważ zaczyna robić się ciekawie. Jaka była reakcja korwinistów na to? Otóż dokładnie taka sama jak Mariusza Szczygła. Prowokacja. Spisek PiSu. Nie pierwszy raz korwiniści nadają supermoce PiSowi i samemu Kaczyńskiemu, ale podsumujmy właściwie to. Kaczyński pojechał do Chin, zeżarł nietoperza, czym wywołał na międzynarodową skalę pandemię. A wywołał ją tylko i wyłącznie dlatego, żeby dojechać wielkich Polaków patriotów, w tym sól tej ziemi polskich przedsiębiorców. Dlaczego? Żeby móc nałożyć na nich podatki i kontrolę. Oczywiście przekonał do swojego przedsięwzięcia wszystkich wielkich ludzi tego świata. Przede wszystkim pierwszego sekretarza towarzysza Xi Jinpinga. W końcu to w jego kraju był jedzony ten nietoperz. Dalej, wszystkie firmy i koncerny farmaceutyczne produkujące jakiekolwiek medykamenty, czyli między innymi te, które wyprodukowały szczepionki, no bo musiał ustalić, które wyprodukują szczepionki, a które nie. A jak o tym mowa, no to wychodzi na to, że Rosję też, ponieważ Rosja za namową Putina stworzyła szczepionkę, którą nazwała Sputnik. Oczywiście Kaczyński wszystko idealnie przewidział, wszystko zaprojektował, jeszcze w międzyczasie pozwolił sobie na taką małą intrygę związaną z Marszem Niepodległości, kiedy to specjalnie przewidział, że narodowcy z ramienia Konfederacji będą mieli głowę w wiadomym miejscu, zostawią cywili w kolumnie samochodów i razem dumnie pójdą rozpier, o przepraszam, demonstrować w Warszawie. Przewidział nawet, że w obliczu flagi strajku kobiet jeden z narodowców rzuci weń racą, tylko że będzie miał cela jak baba z wesela i trafi w mieszkanie dwa piętra niżej, gdzie są obrazy Witkacego, czyli zdobyczy kultury polskiej. Zgaduję, że skoro według narodowców to była prowokacja, no to też sam te obrazy tam umieścił. Ale wiecie, to tak w międzyczasie, ponieważ normalnie to był zajęty planowaniem tego, żeby uprzykrzyć życie przedsiębiorcom, rozumiecie? Mimo tego, że jest okres zero, to przewidział także, że Polacy nie będą za bardzo się chcieli szczepić, mimo tego, że na razie są medycy i dziewięćdziesiąt procent medyków wyraziło chęć. Ale nie, on już wiedział i dlatego kazał tym osiemnastu celebrytom, którzy oficjalnie nienawidzą wręcz pasjami PiSu, żeby przyszli do W U M i się zaszczepili. I mało tego, powiedział im, że to jest taka darmowa akcja promocyjna. A oni w to wszystko pięknie uwierzyli i poszli.
I wiecie, on ich tak pięknie sprowokował, ponieważ teraz Polacy pójdą się szczepić, dlatego, bo celebryci im szczepionki zabierają, a więc jak się coś zabiera, to znaczy, że coś jest ważne i trzeba to zabrać, zanim inni zabiorą. I obligatoryjnie wszyscy inni są głupi. Głupi według korwinistów są ludzie, którzy uwierzyli w tą całą pandemię. Głupi są ludzie, którzy oczekują powrotu do normalności. Głupi są celebryci, którzy poszli się zaszczepić. Głupie są władze W U M, ponieważ nie przypuszczały, że to kiedykolwiek wyjdzie. Tylko jak zwykle jedyni mądrzy, widzący przez wszystkie możliwe spiski i tajne układy są korwiniści. I widzą przez nie tak dobrze, że widzą je wszędzie.